Cześć, z tej strony B123 i witam w nowej takiej, no miniserię taką myślę z tego zrobię. Tu przedstawię taką dość już mogę powiedzieć legendarną produkcję mobilną, jaką jest Hill Climb Racing, tak? Gra, w której pokonujemy wzgórza za pomocą różnych pojazdów. No to w skrócie, tak? Tak jak mogę opisać, no w grę tą grałem już chyba z 8 lat temu pierwszy raz. Pierwszy kontakt miałem z tą grą, bo to jest ta pierwsza część, ta klasyczna. Teraz tam chyba wyszła druga część, ale ona nie jest tak klimatyczna moim zdaniem. No i co? Grę tą pobrałem jak w tym samym czasie co to Idle Kingdom Defense, czyli tam około tygodnia temu, może troszeczkę więcej. Także zagrałem z 3-4 razy już w nią. Jak widzicie, mam sporo funduszy, nawet ulepszeń też trochę mam. Tu też działa ten taki system, że dostaje się sporo monet za reklamy, tak? Albo można włączyć podwójne monety dzięki reklamom. Też niektóre czasem występuje takie coś, że ulepszenie za reklamę, także chyba z 3 takie ulepszenia wykonałem. Także troszeczkę jest tu poulepszane tych moich rzeczy. No pojazd mam na razie tego Hill Climbera, nie chciałem poza odcinkiem kupować żadnych nowych pojazdów. Myślę, że będziemy próbować je po kolei może jakoś zdobywać. No i co? Myślę, że możemy przejść. Przeszedłem pierwsze te trzy misje. Przejedź 200, 400 i 600 metrów na jednej mapie. I myślę, że teraz możemy spróbować się na mapie poziom czwarty, na tej samej mapie poziom czwarty, dystans do pokonania 800 metrów. Też dużo pieniążków się dostaje, na przykład jak się wykona w backflipa albo flipa po prostu, mimo się no kurde, nawet jak się skręci kark, to i tak jak się uda wykonać tego backflipa, to na razie nie. No to się wtedy dostaje chyba 2,5 tysiąca, co na początku jest naprawdę dużą sumą. Tutaj za bardzo pojechałem ostro, przygazowałem. A to trzeba w niektórych miejscach uważać, jak się jedzie. Dobra. Też żeby nie było tak jak z niektórymi grami, że... O, patrzcie, ale przewrót na dach wykonałem. I dostałem. I jeszcze osiągnięcie dostałem jakieś. Że nie było tak jak w niektórych grach, że poza odcinkiem idzie wybitnie, na odcinku idzie do niczego. Tutaj też mamy te achievementy, zaraz pokażę. Już mamy prawie pierwsze pagórki przeszedłem. Początek podróży też już jestem bliski wykonania.
Tutaj tak, no nie wiem gdzie to, ale teraz zdobyliśmy przecież ten achievement z tymi przewrotami i łamaniem kręgosłupa. No nie wiem, dobra, ale w sumie spróbujmy Monster Truckiem, zobaczymy, jaka będzie różnica. Myślę, że będzie dość spora. Ale no, nowy kierunek. O, kolejne zadanie wykonałem. Nie no, myślę, że tym to powinno pójść zdecydowanie lepiej. Zobaczcie, jakie to ma koła. To ma przyczepność też o wiele większą. O ile tamten samochodzik podskakiwał na takich wybojach, to natomiast ten radzi sobie bardzo, bardzo dobrze. I oj, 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 w sensie jakoś tak za mało użyłam tego hamulca. No nie, znowu będzie, że na odcinkach słabo, a poza odcinkami. O, i patrzcie, to mam tu ulepszenie za reklamę. No to pokażę, włączę też podwójne monety. No i patrzcie, ulepszenie mamy. Zaoszczędziliśmy kilka tysięcy. Teraz włączę te podwójne monety, jeszcze będzie się szybciej zarabiać. No dobra, i lecimy. No spokojnie. Z tym poziomem. Może ja za bardzo się śpieszę, może za szybko chcę to przejść. A to jest błędna droga. To trzeba na spokojnie pobić te rekordy. A patrzcie, oddzielny rekord mam też każdym pojazdem. To też fajna sprawa, jak ktoś lubi takie statystyki. Ale zaraz ten rekord na spokojnie pobijemy. No już to zrobiliśmy. Nowy rekord, elegancko. Nie wiem, czy za rekord jest premia. Już nie pamiętam. Znaczy nie zwróciłem uwagi, żeby coś się pojawiło, jakieś dodatkowe fundusze, także pewnie nie ma. Dobra, już rekord pobity dwukrotnie, wow. Dobra. No, trzeba zapanować nad tą maszyną. Później tam będzie taka duża górka. To tam pamiętam tym Hill Climberem, jak nie był ulepszony, miałem dość problem nawet, żeby na tą górkę wjechać. Ale to tam na spokojnie, dobra. O, czy to była? Nie, to chyba jeszcze nie było to. Choć nie wiem. O nie, no nie mówcie, że Monster Truck nie wjedzie po tym. Oho. Czekajcie, trzeba się trochę rozpędzić. No nie, no nie mówcie, że on na pierwszym poziomie nawet nie da rady tego sforsować, to co to za Monster Truck? O, dobra, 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 dobra. Ale trochę bałem się, że się paliwo skończy.
Dobra, jakoś idzie. Trochę się trzeba wycofać. O, i cyk. Oj, przydałoby się paliwo. Oj, niestety, źle upadłem. Bo przez brak paliwa też można przegrać, ale rekord poprawiłem trzykrotnie. 15 tysięcy monet, a czyli za te rekordy coś dostałem chyba jednak. O, i kolejne ulepszenie. A to skorzystamy, czemu nie. No dobra, lecimy z tematem dalej. Zobaczymy, jak pójdzie. Rekord 606, a był, nie wiem, 183 chyba. Także ładnie został rozwalony w poprzedniej rundzie. No teraz też by się przydało poprawić. No zaraz już zarobiliśmy 1/3 na motocrossa. Także sporo, naprawdę. Się udało zarobić na chwilę obecną. Dobra, trzeba tego breaka używać częściej, bo aż się często nie hamuje. I za bardzo naduszam gaz, albo nawet jak nic nie naduszam, to... Ojej! Dobra, początek podróży. A, czyli patrzcie, każdym pojazdem widzę, że jest oddzielnie liczone, są achievementy oddzielnie każdym pojazdem. To ciekawa sprawa akurat. Bo Hill Climberem to już tam miałem prawie 10 tysięcy metrów przejechane. A tym to dopiero pierwszy swój 1000 przejechałem. Chyba że, nie wiem, to się jakoś później liczy, że osiągnięcie jest zdobyte, ale jest, nie wiem, przy nim napisane razy 2. Szczerze mówiąc, będę musiał to zobaczyć, jak to wygląda w tej księdze osiągnięć. O nie, to jest ten fragment. Dobra, paliwko zdobyte. Tylko teraz... Dobra, udało się. Wtedy w tamtym miejscu nam się paliwo kończyło. A też poleciałem na kark. O, nowy rekord, dobra, czyli tamten, to był ten fragment, tamten, w którym przegraliśmy wtedy. Okej. Warto wiedzieć. Dobra. Oj, nie, pff, kurde. No, pobiliśmy rekord. Ale no tak już mało brakowało, żeby dojechać do końca. No ale dobra, już powoli to idzie w dobrym kierunku. Wow, 19 tysięcy monet zarobiłem, pięknie. Pojawił się jakiś commercial break, czyli coś, czego się w ogóle nie spodziewałem. Tu mamy różne etapy. Czy coś by można było kupić? Szczerze, kupmy sobie pustynię. Zobaczymy, jak się będzie grało na niej. Pierwsza podróż. No i mam osiągnięcia. A właśnie, jak wyglądają te osiągnięcia?
A nie, sorry, początek podróży to, że 10 tysięcy to się łącznie liczy. Dobra, no to łącznie to wiedziałem, myślałem, że się właśnie liczy. Właśnie byłem zdziwiony, byłbym zdziwiony niesamowicie, jakby się liczyło inaczej. A, no dobra, dobra. Wysoki wynik. O tak, jest to porozpisywane. Dobra, spoko. Wróć. Dobra, i tu mamy te pierwsze misje, 200 metrów, 400. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało na etapie pustyni, czy... To niekoniecznie chyba jest, że im etap droższy, tym trudniejszy. Znaczy w sensie, może tak być, ale nie pamiętam już, jak to było. No i dobra, i pierwsza misja zostanie wykonana bez problemu. W sumie 200 metrów przejechać, to szanujmy się trochę. Premia, bonus za poziom 7000, ładnie. Drugi poziom to oczywiście 400 metrów będzie. No to akurat Monster Truck to taki w sumie pojazd na taki ciężki teren, to nie ma się co dziwić, że na razie sobie dobrze radzi na tych początkach. No i poziom drugi ukończony, bonus jaki będzie? 12 tysięcy. Myślałem, że 14, myślałem, że razy 2. Teraz 600 metrów. Dobra. Okej, lecimy dalej. Pamiętam kiedyś, jak zaczynałem grać w tą grę, to nie było aż takich potężnych bonusów tych związanych z reklamami ani nic. O, już, nie, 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 tu to trzeba się, widzę, rozpędzić bardziej. Oj, chyba tam z dołu się za słabo rozpędziliśmy. Ale może nie, dobra, dojedziemy do paliwa. Ledwo, ledwo, ale się udało. Dobra, trzeci poziom teraz powinniśmy skasować. Dobra. Wjeżdżaj. Wjechał, dobra, bo, ale... Nie, nie wjechał. O kurde. Co zrobiło się niebezpiecznie dość. Nie, za słaby silnik ma. Nie wykonamy, ale kurde, 8 metrów do wykonania poziomu zabrakło. Chociaż... O! Dobra, wjechał, ale paliwo. Dobra, poziom 3 ukończony, ale paliwo się kończy. Dobra, ale się udało, ale fart. Dobra. 58 tysięcy, no to sporo dostaliśmy. Teraz 800 metrów tu, trzeba mieć mocny silnik już. Dobra, trudno, może backflip. Liczyłem, że backflipa wykonam przynajmniej jeszcze dostanę bonus pieniężny. Ale to nic, trudno. 50 tysięcy zarobiliśmy. Oczywiście, że otrzymaj nagrodę podwójną.
O, dostałem achievement pod tytułem pazerny. <laughs> Także ciekawie. Dobra, 100 tysięcy to możemy jakiś pojazd fajny kupić. Motocross traktor możemy kupić. Traktor to pewnie na wsi będzie dobry. Van hipisów to jest pojazd, który powinniśmy mieć. To jest... <laughs> Wygląda fajnie, dobra. A spróbujmy Hill Climberem. Zobaczymy, jak sobie Hill Climber poradzi na pustyni. On to, co nie zrobi, to będzie miał rekord swój. Chociaż nie wiem, czy on na ten etap nie ma za mało paliwa. No to jest ten podstawowy pojazd. On nawet jak będzie wymaksowany, podejrzewam, to jeżeli chodzi o poziom, to może być, nie wiem, na poziomie tych później średnich pojazdów, nieulepszonych nawet, chociaż no może aż tak drastycznie to nie, ale wydaje mi się, że może być właśnie ciężko. On może pod te górki nie wjechać, tak mi się wydaje. Ale to się zaraz przekonamy. On dostaje spore bonusy, bo wyskakuje za czas w powietrzu, też są bonusy. No to jakoś sobie radzi. W sumie on jest bardziej ulepszony niż ten Monster Truck. Też jeżeli o to chodzi. On ma tam trzecie czy czwartopoziomowe rzeczy. No ale, no niestety. No ale 500 metrów przejechał, to tam nie jest źle. A oczywiście, że nagroda bonusowa <laughs> będzie. No i elegancko. I teraz możemy sobie kupić tego vana. Chociaż najpierw chyba, że traktor kupimy. No miałem sobie po kolei jechać, to może van będzie na kolejny odcinek, to będę miał fajny tytuł. Chociaż pytanie, czy umieszczenie słowa hippies w tytule nie będzie jako YouTube, przez YouTube'a jakoś, bo teraz do wszystkiego się ten YouTube przyczepia, więc nie wiem, czy to nie będzie jakoś... Dobra, to kupimy go, będzie śmiesznie już w pierwszym odcinku, bo wygląda to fajnie i patrzcie, mamy nawet pasażerów z tyłu. Także zobaczymy, jak się prezentuje ten pojazd, choć nie wiem, czy on jest najlepszy na pustyni. Jaki to jest duże! W sensie, mam wrażenie, że to jest większe od tego Monster Trucka. Ej, ale jaką przyczepność ma dobrą. W sumie może dlatego, że jest ciężki i ten ciąży. Tylko nie pamiętam, jak to działało w pojazdach, które miały więcej niż jednego pasażera. Czy jak im się coś stało, to nie wiem w sumie. Tu przynajmniej z karku się nie da skręcić, ale też tym pojazdem backflipa zbytnio żadnego nie wykonamy. No bo jest taki toporny, taki duży. Chociaż steruje się przyjemnie, dość jedzie. Pamiętam, w San Andreas był taki pojazd, ten Truf miał, bo on był hipisem. To się nazywa Matko Mobil, ten jego pojazd, czy coś takiego. Ej, zaraz on chyba przyjedzie więcej niż ten Hill Climber, mi się wydaje, ale to jeszcze nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo to jeszcze 100 metrów, żeby się z Hill Climberem zrównał. O, nawet z górką sobie poradził, dobra, spoko.
O proszę, jak pojechał. Ej, to on na tych górkach dobry nawet. Myślałem, że to jakiś cienki będzie ten pojazd. Oj, coś nam odpadło. A, przedni reflektor. Ciekawa sprawa. O, jak zadymił. <laughs> Zakopcił. Dobra. No w sumie z drugiej strony też nie ma się co dziwić, że ładnie mu idzie, bo ten pojazd no, był droższy niż ten Monster Truck o 20 tysięcy. Co gdyby nie te reklamy, to jest dość sporo. O tym należy pamiętać, że to jest dość sporo. A tutaj wynik na razie ma dobry ten pojazd. Pamiętając, że też nie ma on ulepszeń jeszcze żadnych. Oj, chyba za słabo z górki się rozpędziłem. Nie wiem, czy to już się da wtedy naprawić. Chyba niezbyt. No niestety. 666 w rekord ustanowił, także ciekawie. Klimatycznie. O, już ma wyższy rekord. Dobra. Kończy się paliwo, ale jakbyśmy z tej górki jakoś zjechali, no bo z górki to... On powinien bez paliwa jechać z górki. Aha, ale nie w tą stronę. No trudno. Pierwszy raz przegrałem przez brak paliwa. A nie przez inne rzeczy. Tutaj mamy ulepszenia droższe. Paliwo może mu więcej dokupmy. Dokupmy też mu zawieszenie lepsze. I silnik. I zobaczmy, jak on sobie na tym etapie wiejskim poradzi może, co? Bo tu mamy zbliżone rekordy na tych etapach, a wieś teorii... Nie wiem, czy nie była łatwiejsza, choć widzę, że wcale nie jest łatwiejsza. Chyba są porównywalne te etapy. Oba są takie dość początkowe, takie podstawowe. Kurczę, 16 minut, 17 minut odcinka już mamy. Myślę, że tak do 25 dojadę z tym pierwszym. Kolejne pewnie też będą gdzieś tyle trwały. Zobaczymy, jak będzie szło, jak to będzie wyglądało i się prezentowało. Pewnie między odcinkami zagram też z kilka razy coś. Tak na luzie. Ej, patrzcie, on to jakoś szybciej, mam wrażenie, pokonuje te... niż ten Hill Climber. Może dlatego, że Hill Climber jest malutkim pojazdem. Porównując z tym. Wow, dobra. Żebyśmy się tu nie wywalili. Bo nie byłoby za ciekawie wtedy. Dobra, ale w sumie jak zrobił prawie 700 metrów na pustyni, to może i tu jakoś tak zbliży się do rekordu ogólnego ze wszystkich pojazdów. On sobie z tymi górkami radzi nawet spoko. W sensie widać, że te koła tam pracują i ten silnik ładnie chodzi. Dobra.
Okej, czas w powietrzu, tak? Tam był. No dobra, na razie idzie ładnie, ale nie chwalmy, no właśnie. A, patrzcie, skręcili kark, bo ten pojazd ma słaby dach, jak widać. I to bardzo słaby. O, mam ulepszenie, to najdroższe, co 20 tysięcy kosztuje za free. Ja bym nie skorzystał, no szanujmy się. No i elegancko ulepszone, dobra. W sumie czym byśmy tu jeszcze popróbowali? Ja spróbujmy jeszcze raz tym vanem wieźć, bo naprawdę szło dobrze, tylko tam trzeba poprawić się na tym wgłębieniu terenu. Lepiej pojechać. I miejmy nadzieję, że będzie coś z tego będzie, że fajnie to się skończy dla nas. Czyli rekordem trasy oczywiście. Ale też możemy pobić rekord, na każdym pojeździe mamy inny rekord i za jego pobicie chyba też jest bonus. Albo w sumie już nie wiem, bo tutaj tyle tych bonusów różnych dostaję na chwilę obecną, że już się można pogubić. A to akurat dobrze, fajnie się zdobywa pieniążki, gra jest przyjemna. Bo oczywiście jak ja zdobędę wszystkie pojazdy, to później będę próbował jakoś maksować, nie? W sensie, no też ta seria to nie będzie nie wiadomo jak długa. To będzie taka raczej miniseria, taka luźna. No, żeby przypomnieć ludziom o istnieniu tej gry i tak jak Angry Birds grałem, chociaż Angry Birds tam było sporo odcinków, bo ja przechodziłem tam całą fabułę, że to tak nazwijmy, jeżeli można to tak nazwać. No i co? No było, już jest trochę tych odcinków na moim kanale. Część chyba zastanawiam się, czy nie... Wow, rozwaliłem przednią tą maskę. To troszkę, znaczy nie maska, a dach bardziej, przednią część dachu, także wrażliwy jest ten pojazd. O czym to ja mówiłem? O, wtedy tutaj przegrałem. Chyba tak, nie, nie tutaj, dalej. I o czym to ja mówiłem? No ogólnie, że odcinków dużo, a i że część się zastanawiam, czy nie usunę tych takich starych, starych, ale nie, chyba zachowam je na pamiątkę. Ale tam zastanawiałem się, czy nie odświeżyć serii na temat gangów i miejsc w GTA San Andreas, bo tam wtedy robiłem tym starym sposobem, że w tym programie co slajdy wklejałem, nie? To robiłem. A tak to już mógłbym nagrać to z głosem, podejść do tego bardziej profesjonalnie, jeżeli to tak można nazwać, niż miało to miejsce wtedy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No nie, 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 <laughs> zabrakło, zabrakło. Pobiłem rekord trasy, ale zabrakło 9 metrów. Smutne trochę, no dobra. Ale to poszło zdecydowanie lepiej niż wcześniej, także jeszcze raz spróbujemy.
Dobra. Ojejku, jakie drogie to ulepszenie. W ogóle co to jest? A, doładowanie. Prędkość na krótki czas. Aha. Prędkość też. Dobra, silnik ulepszymy. Ulepszymy paliwo, żeby się nie kończyło. Dobra, poszedłem ostro w ten silnik. Idziemy na rekordy. Na obu mapach próbujemy robić rekord i tym akcentem myślę wtedy zakończymy odcinek. Zobaczymy, co z tego będzie. Patrzcie, on na razie na tych górkach nawet się nie chwieje. To już jest... Widać, że jest lepszy ten pojazd. Też mocniejszy silnik pozwoli nam forsować te niektóre wzniesienia, które stanowiły duże wyzwanie na samym początku. Dobra, już mamy 300 metrów. Szybko poszło. Dobra, ale ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Dobra. Chyba właśnie jednym z minusów tego paliwa, chciałem powiedzieć, tego pojazdu jest to, że on ma właśnie bak dość mały, mimo że jest duży. Albo po prostu tak dużo pali. Bo zobaczcie, jak się tam kopci z tyłu. To raczej ta druga opcja. Dobra, teraz trzeba będzie zachować wszelką ostrożność, ponieważ już coraz z każdym przejechanym wzniesieniem jesteśmy coraz bliżej miejsca, gdzie trzeba będzie się skupić, by pobić ten rekord. Nie, że pobijemy rekord swój, w sensie pojazdu, to jeszcze byśmy pobili wtedy rekord generalnie, w sensie poziom przeszli, o! Poziom czwarty, czyli przejechanie 800 metrów. No, trzeba uważać, jak spada z góry ten van, to jest dość niebezpiecznie. 791 metrów przejechaliśmy, 800 trzeba było. <laughs> Gorzej być nie mogło, nie? O, ostrożnie, dobra. O! O, nie, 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 nie w tą stronę. Może się przekręcę jeszcze? Nie, na paliwo mi się skończy, w sensie, bo pasażerowie są bezpieczni. Nie, no. Dlaczego? Nie, no, jeszcze raz przechodzimy, nie ma bata. Dobra, zacząłem ponownie, jak widać jestem już w trakcie, żeby troszeczkę tych sekund zaoszczędzić i nie był taki też za długi ten odcinek. Mam już 300 metrów. No i dobra, walczymy o ten rekord. Nie no, to już jest kwestia czasu, kiedy się to uda, bo to już naprawdę trzeba, jak to mówią na serwerze Axreya, zachować resztki godności prawdopodobnie, bo nie no, ten rekord jest na wyciągnięcie ręki. Już 9 metrów to co to jest w tej grze? Nic. <clears throat> To jeden skok tym pojazdem jest. Zobaczcie, jak szybko te metry wchodzą, no.
Mam 30 tysięcy w ogóle, także hajs leci fajnie. To mi się podoba. Dobra. Myślę, że między odcinkami pewnie kupię tego motocrossa, pojeżdżę nim trochę. Może też kupię traktor z kolei kolejne. No nie, serio? Zabił się w ten sposób? No jakoś wcześniej przeżywał tego typu. Bez sensu. Dobra, to lecimy na pustynię szybko. Dobra, lecimy z tematem. Ostatnia plansza na dziś. Znaczy, na tym odcinku. Bo ty czy na dziś, to nie wiem. Może jeszcze sobie raz zagram poza odcinkiem. Czy dwa. O, to już naprawdę trzeba te rekordy. Te rekordy są już bliziutko. 678. Już na wsi poprawiliśmy rekord o prawie o tam ponad stówkę chyba. Także myślę, że jeżeli tutaj poprawimy rekord ponad stówkę, to już zaliczymy czwarty poziom. Na to liczę. Ta pustynia, widzę, jest porównywalna do tej wsi. No też w sumie dawno nie miałem kontaktu z tego typu grą, to też tak jakby się troszeczkę uczę jej od nowa. I w żadną grę podobną nie grałem przez ostatnie kilka lat. No także myślę, że to na spokojnie, coraz lepiej idzie, coraz fajniej to wygląda. Pojazdy też są coraz lepsze, coraz bardziej ulepszone. No i to też trzeba wziąć pod uwagę. Byleby się nie wywrócić tym pojazdem, bo to był główny powód porażek na niektórych mapach. A nie to, że... A nie jakieś pozostałe inne rzeczy. Dobra. To nie wiem, czy nie mieliśmy problemu, żeby tu wjechać. Chociaż nie, nie. To jeszcze nie jest ten moment, bo koronka jest dalej. No właśnie, to był ten moment. Kurde, no nie, no ulepszony jest ten pojazd, on ma mocniejszy silnik. Jeżeli on tam nie wjedzie, to nie wiem. Dobra, jest nowy rekord. Dobra. Rekord pobity. Ale teraz trzeba spróbować tam na górę wjechać. O nie, mało paliwa, mało paliwa, szybko. Z górki zjeżdżaj. Jest! Pełny bak, pełnia szczęścia, dokładnie. Udało się. Rekord jest. Rekord już jest pobity. Natomiast fajnie by było ten poziom kolejny przejść. I zrobić pozytywne zakończenie tego odcinka. To dobra. Już, już. Jest, dobra, poziom czwarty ukończony. Teraz poziom piąty przejedź. O, 22 tysiące tam, ładnie. 1000 metrów do pokonania. Zobaczymy, jak będzie szło. No ale jak już tak dobrze poszło do tego momentu, to mogłoby i dalej fajnie pójść.
Dobra. Tutaj byle do paliwa dojechać. Dobra, 900 metrów. Okej. No, może się uda jeszcze kolejny poziom przejść. Fajnie by było. Jakoś sobie radzi ten pojazd. Dobra. Za tą górką już będzie 1000. Kurde, niby, żeby kilometr stanowił takie wyzwanie dla pojazdu. Dobra, poziom piąty ukończony. Ile? 27 tysięcy, ładnie. Już jakiś tam mocniejszy pojazd będzie niedługo można kupić. Jeszcze jak miałem je kupować po kolei, to zobaczymy. Teraz 1200 metrów jest do przejechania. Oj, nie wjedziemy pod tą górę. Chociaż nie, wjechalibyśmy, ale no paliwa za mało. Niestety nie starczyło paliwa, ale 1061, ładnie, ładnie. 83 tysiące, dobra. Ale ja się w tym momencie pożegnam z wami, także trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.